Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam w kolejnym obsranym filmiku na naszym obsranym kanaliku. Dziś Apex Legends. Zaskoczenie, wiem, wiem. Miał być Counter-Strike dwa, ale Cezary mi cisnął na tego C S K, jak graliśmy w P O E. A druga sprawa, że coś mnie jak wzięło, nie? Coś mnie jak wzięło. Przede wszystkim widziałem, że odbiór poprzedniego Apexika był pozytywny. Wielu ludzi z, ze starych czasów się uaktywniło. Wiadomo, nie jest to to samo co kiedyś, nie jest to PlayStation cztery w piętnastu klatkach, jak Bloodhoundem się ultowało, ale też może być śmiesznie. I druga sprawa, że ten Apex z tych wszystkich Battle Royale, które będziemy sprawdzać, to zdecydowanie najciekawsza propozycja. Pozycja. No bo co nam zostało? Warzone i P U B G chyba. I może jakieś takie śmieci półmobilne, półkomputerowe. No ale no tak poza tym no niewiele. Zanim o Apexie i zanim zaczniemy grać, to podziękowania dla wspierających ten obsrany kanał, których lista wyświetla się właśnie tutaj, po tej stronie na ekranie. Big shoutout dla was, dzięki, że jesteście. Wybaczcie za ten taki czerwiec, chuja spadnięty, no ale jest jak jest. Liczę, że naprawdę na wakacjach sobie już odkujemy. I to nie jest przez to, że liga wystartowała w P O E. Liga wystartowała kiedy? Dwa dni temu, jak to nagrywam, tak? To mamy niedzielę i to wrzucam na niedzielę. A film się pojawił i w sobotę, i w niedzielę. Tylko ten z soboty był trochę wcześniej nagrany. Więc wam powiem, troszeczkę tak nie po drodze mi było z kurwa z komputerem. No, i się kurwa oblałem, nie? Nalany pod kurek, kurwa, jak w łazie. No i dziękuję wam ślicznie. Mam nadzieję, że dalej wspólnie będziemy pchać ten wózek z gównem. Jest jakiś ladder jedenaście godzin aktywny. Nie wiem, o co tu chodzi, no ale można wygrać na przykład trzy paczki, kur. To zajebiste nagrody, naprawdę. Jest jeszcze dziewięć dni tego ladderu, w sensie tej ligi, tego splitu, whatever. No i mam golda cztery. Znowu mapa Stormpoint, nie? Tak jakoś się złożyło, że gram tam za półtorej godziny, chyba co za godzinę się zmienia, ale to już nie będę kurwa czekał, bo nie ma czasu. I tak późno siadłem. A dlaczego późno siadłem? Bo w P S serwery działały w dzień, więc chciałem się nagrać. A druga sprawa, że myślałem, że będzie chłodniej. No jest jeszcze duszniej, kurwa. Taka paruwa się jakaś dzisiaj uaktywniła, gdzie ostatnio było naprawdę chłodno. To trzeba, widzowie, procedurę na nagrywanie poranne wdrożyć z powrotem, żeby tak kurwa nie grzały. Wow. Ej, zagram Bloodhoundem, widzowie. Jak za starych dobrych. Chociaż jeśli wtedy były dobre, to teraz będą jeszcze lepsze. Mam nadzieję, że audio w tym filmie nie będzie tak spierdolone jak w poprzednim. Nie wiem, jak to nastawić. Mi się wydaje, że ten Apex to wyje, kurwa, do granic możliwości. Ogólnie tak, glosa palę, bo mi się likwidy kończą. I dopiero jutro sobie kupię. Taka będę tak miałem. O kurwa, Mozambik tej w Akimbo! Ale jaja! Ej, zostawiam to, widzowie! Ja pierdolę. Ty te Mozambikusy mogą... Chowaj się. Ja pierdolę, no ile to jest, jaka to jest spruta! I tyle było, nie? Dwudzieste miejsce, najgorsze. Kogoś tu brakowało ogólnie. Tego Unknown Unknown chyba. Co to za nick w ogóle Unknown Unknown? Dog, Dago, Soldier, ja z nim nie grałem poprzedniej? Jakie są szanse, kurwa, na to, że trafił go drugi raz, stary, w Q? Bo chyba z Limonkiem jak grałem, no bo tam grałem z ludźmi już tutaj w Apexa, tam late nightcik był jakiś taki kręcony. No to właśnie chyba doszliśmy do tego, że to chyba te, chyba tak działa, że po prostu masz większą szansę trafić na tych, z którymi grałeś. Ale ja nie chcę grać z tymi samymi. Ja bym najchętniej zagrał zawsze z innymi.
Ja pierdolę. Gibraltar Watson, stary! Kutasińscy kropka p l. Serial nowy na, na YouTubie, nagrywamy. Aha. Zobacz, zobacz szlaufisko. Zawróciło gdzieś! To jest taki brak kultury jakiejkolwiek, że takie numery odpierdalać, zostawić team, polecieć gdzieś obok. No ale to tak, no Watson player, nie? Czego można się spodziewać? No co ja mówiłem? Kutasińscy kropka p l, prawda? O, padł. No, dostaję. Kurwa! Requeue, nie? Fajnie. Ja oddaję tego Jumpmastera. Ja nie chcę skakać. Po co ja mam skakać? Halo? Aha, dobra, to lecimy na barometr. Goście się już prują. My dalej w powietrzu. A, sapią się już do nich. Czekajcie, kurwa, idę, koledzy. Koledzy, idę, kurwa, idę, no! Aj! Aj! Kurwa, tu nie ma osłony! Dobra, <laughs> nevermind. Czemu ja tak widzę ich na czerwono? To jest jakiś celownik, kurwa, specjalny? To na, czy to tak dwójka pokazuje, czy... Patrz, no to... Czy tak byś miał jakieś te chamsy w C S-ie włączone na kurwa jakimś Midnightie? No nie wiem, czy gracie w Apexa, bo czy jak graliście, to nie macie wrażenia, że te postacie są jakby wolniejsze? I ktoś mi pisał o Fowie. No dobra, F O W to jest jedno, ale ja zawsze grałem koło sety Fowa. Nigdy kurwa więcej, nie? Czy jest sety? No ile ja mam teraz? dziewięćdziesiąt. To ja zawsze takie dziewięćdziesiąt, tak jest śmiegiec, no, no kurwa nie więcej, nie? Nie wiem, jakieś to takie kurwa wolne się wydaje. Zobaczcie, jaka kurwa taktyczna gierka, nie? Dobra, chodźmy tam, panowie, no weźmy się, przesuwajmy, no kurwa to... Ja wiem, w poprzednim odcinku się sprałem do gościa, że nie dojeżdżamy tych na plecach, ale to nie ma jak dojechać nawet. Leży jeden. W ogóle czemu kurwa H P pokazuje stary na rankedzie? No bo to kolejni przyszli, tak? No tak, no. No ja pierdolę, przecież się tłukę na samym końcu mapy, kurwa! Nie no, widzi mnie. Kurwa! Dobra, plus pięć R P przynajmniej. Ej, San Dimas, help me please tu. Tu, weź podnieś. Ja pierdolę, ulta kliknąłem. Jezus, jaki to jest cash money! Stary, tu się gra zaczęła, a oni się dalej kurwa prują z kimś. Tego nie wymyślisz! Crazy Dio dwadzieścia siedem, siedemdziesiąt sześć, przepraszam. Jebał mi się liczby. Czy jak ja na takich ochłapach tam latałem, zresztą chuj w ochłapy, to z każdej strony kurwa ostrzał, my w jakiejś budce pierdolonej altance. Kurwa, jeden hit dopiero trafiłem, taki nob jest. Dobra, bo się kwaśnik znowu robi, nie? Dobra. Kurwa. To jest inny zespół chyba. No a jakże? Kurwa, znowu! Aha, co to jest za portal? Kogo to jest? Dobra, jeden leży.
Leży? Nie wiem, kogo podnoszę. Chyba złą osobę. Kurwa, znowu trzeci skład. No ja pier... Nie da się, stary, w tej grze, kurwa, zawalczyć normalnie, legalnie, na zasadach, kurwa, skład na skład. Musi się wpierdolić zawsze jakaś rura. I dziwi mnie, że znowu lifeline jest, bo ona jest tak broken, kurwa, z tym ultem. Bo to się ult okazało, ten shield jest. To się okazało, kurwa, to jakbym odkrył coś. No nie, no ja się dowiedziałem, że to jest po prostu shield, nie? W sensie, że ten shield to jest ult. To już mówię, że to w pizda będzie, nie? Minus trzydzieści pięć do lobby od razu. Okej. Kur... Dociskam go, niech on podnosi kolega. Dole, another squad attacking. To są jaja. O, to jest popierdolone, kurwa! Nie wiem, jednych zapierdolisz, przychodzą drudzy. I to jest back to back to samo, no! Jeszcze te kurwa boty za zero. Ja pierdolę. I do nich już się ktoś pyrka, nie? To jest jak z kundlami, kurwa, na wiosce. Jeden zacznie szczekać, kurwa, wszystkie się zlatują. No i wyjebali się już, nie? Dobra. Kurwa! Ty, e, wpuśćcie! Ja pierdolę. I się narobiło, no, narobiło się, kurwa. Ale o czym mówiłem? No znowu spruta, no! No, znowu lecimy instant. Znowu będzie, kurwa, trzaskanina od pierwszych dziesięciu sekund. Nie to, że ja na, nie lubię, no bo ja lubię takie, wiecie, action. Znaczy nie, no takiego jak jest, to nie lubię. Lubię action, ale to, tutaj to jest, kurwa, przegięcie pały, no to się nawet nie da odsapnąć. To już, kurwa, lecą, rozpierdolą nas jak... Nie wiem jak. A nawet gdybym wiedział, to bym nie powiem, bo zdejmą filmik. Kurwa, klej się, tą podkładkę, kurwa, wypierdolę na śmieć. A jeszcze, pamiętam, oglądałem shortsa, znaczy shortsy po prostu. I ktoś polecił tą Aquapad, kurwa, Ray, coś, dwa. Zero ma, zero ma, jedziemy! Aha, nie jedziemy. Mazur to jakiś tower defense tam u góry. Guardian, kurwa, z wieżyczki. O, czekajcie, Mazur idzie już, łoho! Kurwa. Zaraz będą korki szampana strzelać, będziemy świętować. Dobra, cały skład, what you know, rakiem, nie? Niezły ten prowler. Ja pierdolę. Kwas, kwas! Kwaśnik okrutny, tu! Odjebało się, stary, myślałem, że można rozjechać w tej grze typa, nie? Mhm, mhm. Jasne, wszystko zrozumiałe. Widzę, że to jest kolejny z gangu yy, kiełbasińskich. Wiadomo, o co chodzi. Gość nikogo nie noknął, zrobił więcej dipsa niż Mazur, ja pier... Się przyczaił kolega. Pozdro Linmonk, shoutout. Jeszcze zagramy niejednokrotnie w Apexu, to będą potrzebne, kurwa, posiłki. Znowu ten lolików! Ale to dobra, on był okej jeszcze, to tamten drugi był jakiś, kurwa, potrącony. I znowu na akcję! No kurwa, ja do top dziesięć nie mogę dożyć, no i pierdolę. Jadę na pompę od razu tutaj. Zajebali.
Zajebali, no. Jeden leży, okej, you know how it can. Nie. Błagam, dokręć go! Ja pierdolę. Nie, nie, nie zrobi go, nie ma chuja. Zajebie cię, jedzie, jedzie! Jedzie! Głuche kurwa, no! Nie wiem, słuchawki se kurwa kup, no! Ja pierdolę, taki headset z Action albo taki kurwa jedna słuchawka nawet do, do tego, do McDonalda by wystarczyła, to by kamerą poruszał, by kurwa słyszę nawet jak jest w mono audio, no ja pierdolę. Mu zostawię tego Octane'a, mogłem podkręcić, mogłem, mogłem, ale zostawię. Nie będę taki, o, Rampart, kurwa, płotki, słupki, kurwa, działka, you know how it. Jak to nie tak dalej nie będzie chodzić, to ja idę na Gibraltara. Co wam powiem? Don't hate the player, hate the game. Powtarzam to od wielu lat i kurwa nadal będę powtarzał, bo jest jak jest. No. Jebaj się, chłopie. To jest właśnie to. To jest szkoła Marasa, kurwa. Kradnijcie te masków na scrollu. O, leży jeden. Nade'ów nawrzucam. Zobacz. O kurwa, ale płytką. Zero ma. O kurwa. Przyjdzie kurwa ten frajer pompka jebany? Rozerwę tego ty kurwa lolikuwa jeba. No. Nie podoba mi się ten setup, co mam, bo to jest taki stricte na podjazding. Ja tutaj się nie czuję na, na siłach. Znaczy w ogóle się nie czuję na siłach, kurwa, co, co ja się nie dotknę, to misuję. Ale podjazd to już w ogóle, nie? Zrotujmy, kurwa, troszkę jakoś to, kurwa, ten... A, wyjebali się już, tak? Co oni, kurwa, robią? Śmieć. Ajajaj! Pierdolone noby, kurwa! Lutować, kurwa, sześć lat, żeby się wypierdolić. O, to jest... Powiesz mi tylko, Mobusz i Lolikwu, dwa te noby obsrane, po sto damage'a, ten w ogóle Octane tego nie było na żadnej kurwa akcji, Menela. Ostatnie minuty są tej mapy, to choć może teraz wylądujmy gdzieś dalej. Chuj, no jeszcze raz zagramy, no. Zdążymy się wyjebać spokojnie. Zobacz, ile ludzi tam leci! Wyłącz tą kurwa gitarę, będzie ją połamę! Po ile to bije? Ja pierdolę, trzy lata będzie zmieniać. Ten Invidious Pro też było widać po niku, że kurwa spięcie w inkubatorze miał. Nie wiem, po chuj my tu lecieliśmy, stary, z takim opóźnieniem. Menel. O, backpack! Opłacało się tylko ten Toszora rozpierdolić. Zobacz, jakie itemy, stary. Shieldy, nie shieldy. O kurwa. O kurwa.
Spierdal. Ajajaj. Dobra, powalili go, super. Idę, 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 koledzy. A, jak ja się patrzę na jakąś inną postać, to sobie nabijam sprint jakiś. To stąd kurwa się bierze. O Jezu! O ja pierdolę, menele! Co? Ej, ale ja nie wyjdę stąd! A. Dobra, tędy. Ej, kurwa, co się odjebało? Stary, czemu my tutaj jesteśmy? Co, jak ja ten portal skraftowałem? Co to kurwa? To się tak sprułem za frytkę, kurwa. I pół mapy se cofnąłem. Co ja robię? No to jest pojebane jakieś, to już widzowie nie powiedzcie mi, że nie. Jakieś kurwa hasanie stary po całej mapie. Jedźmy tam, no jak się prują. He, lekkie sprucie nie jest złe, pamiętajcie, to jest taka zasada, którą musimy wyznawać, kurwa, tutaj na kanaliku. O. O kurwa! A oni tu są! No chuj, no return to Void Nexus i tyle, o. Nie wiem. Gdzieś jest. Wszyscy w ogóle grają te akimbosy, nie? Zauważyłem. No prój! Nice. dwieście dziewięćdziesiąt, pięćset piętnaście damage'a oni mają, nie? Są na akcji. Ja miałem ile? Z dwieście, z trzysta? Jezus Maria. Co za gierka. No na plus przynajmniej, ale... Czwarte miejsce. Ej, to chyba moja postać, jak, w sensie jak jest w teamie w Raid, to, to chyba można to rzucać, nie wiem, nie wiem, podejrzane to jest, ale ostre kurwa są te portale, not gonna lie. A dwa razy tylko nie wyjebaliśmy się na samym początku, ale to co wam powiem, takie gangbangi są w tej grze. Ja myślałem, że to tylko na normalach. Nic, widzowie, tyle. Dzięki za oglądanie, zapraszam na komentowanie, ocenianie, subskrybowania. Oczywiście zapraszam też na Discorda i tam inne te gówna, co są w opisie. I to tyle. Amigos Gang, dziwko, you know how rockin', A K BROKEBOYZ. Już niedługo widzimy się w Counter Strike dwa i innych śmieciach z kategorii gier Battle Royale. Na razie.